Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, o którym prosiliście, bo myślę, że sama bym raczej go nie nagrała, bo nie uważam, żeby moje życie było jakoś ciekawe, ale pomyślałam, że może jednak to jest fajny pomysł, szczególnie, że kilka osób do mnie o to pisało. I jest to film Jeden dzień z życia, 24 godziny po prostu, reading vlog, daily vlog, połączenie tych dwóch rzeczy. Myślę, że już widzieliście na booktubie takie filmy, bo kilka osób już to nagrało. I tak, dzisiaj jest czwartek, jest przed 8. Ja miałam wstać o wiele wcześniej, bo chciałam troszkę jeszcze rzeczy ogarnąć z rana, ale nie wyszło mi, bo byłam po prostu zmęczona bardzo i potrzebowałam tego snu, bo starałam się na początku tego tygodnia ogarnąć więcej rzeczy, żebym mogła po prostu dzisiaj mieć wolne bardziej <laughs> niż zwykle dla Was i żebym po prostu mogła skupić się na nagrywaniu tego filmu. Jeśli taka forma Wam się spodoba, to moje inne dni też mogę Wam pokazać. Wiadomo, każdy troszkę różni się od siebie i tyle. Myślę, że teraz idę zrobić kawę. Zawsze zaczynam dzień od kawy. Pójdę się umyć i już ogarnięta przyjdę do Was, bo teraz wyglądam dość niemrawo. Ja już się ogarnęłam, jest po 9:00 troszkę, ja muszę się szybko zbierać. Śnieg pada! Nie widziałam, że pada śnieg, o rany. Czy wy to widzicie? <laughs> Teraz to powinnam wyjść jeszcze wcześniej, skoro pada śnieg, to muszę odśnieżyć auto. Więc tak, plan jest taki, że teraz jadę do fizjo na 10:00, później jadę zatankować auto, a później jadę na zakupy. Ja idę jeść śniadanie, a później przyjdę do Was z takim update'em, co aktualnie czytam i co będę tutaj czytać w tym vlogu. Jeśli widzicie, że jestem jakaś czerwona albo coś, to dlatego, że miałam po prostu maseczkę cały czas na sobie. Jest godzina 11, ja wyszłam od fizjoterapeuty i jestem już w samochodzie. I ogólnie jest zmiana planów, bo zapomniałam, że mam seminarium licencjackie, więc na 11:30 muszę być w domu przy komputerze, więc szybko muszę teraz wracać. I chciałam iść szybko do Lidla po Rzeczy na obiad chociaż, bo mam tutaj Lidla koło AWF-u, gdzie byłam u fizjoterapeuty, ale zapomniałam, że jest godzina dla seniora, więc będę musiała iść po prostu po seminarium. I teraz puszczam sobie, w ogóle zapomniałam Wam powiedzieć, że czytam Wojnę Makową, o tym będę Wam później mówić, ale no ją czytam, a czasami ją po prostu słucham, bo jest też audiobook na Storytel, więc aktualnie puszczę sobie Wojnę Makową i pojadę do domu. Nie odzywałam się chwilę do Was, bo nie robiłam nic szczególnie ciekawego. Jest godzina 13:50. Ja skończyłam seminarium licencjackie. Po seminarium po prostu zaczęłam sprzątać mieszkanie. Jestem w trakcie sprzątania, bo dzisiaj robię takie większe porządki. I chciałam powiedzieć Wam troszkę o książkach, które dzisiaj chcę czytać. Pierwsze, na czym chcę najbardziej się skupić, to powieść graficzna Biały Ptak. Jest to książka autorki Cudownego Chłopca, Cud Chłopca. Myślę, że kojarzycie tę książkę. Ja ogólnie miałam z nią tak, że ja nie wiedziałam kompletnie, o czym ona jest, a i tak nie zorientowałam się po w ogóle okładce. Nie wiem czemu, jakoś tak się nie przyjrzałam jej, rozumiecie? Ale tak, wiecie, że tematyka obozowa jest czymś, co mnie naprawdę bardzo interesuje, ogólnie temat II wojny światowej, więc na początku nie wiedziałam, o czym jest ta książka i tak trochę żałowałam, że ją kupiłam, ale później przeczytałam pierwsze zdanie opisu, gdzie mamy napisane, że niepełnosprawny chłopiec chroni żydowską dziewczynkę przed wywiezieniem do obozu koncentracyjnego. To pomyślałam, że to jest idealne dla mnie, mam nadzieję, że mi się spodoba. Jeśli chodzi o kreskę, to tak się prezentuje książka w środku. Chłopak mi przerwał i nie wiem, aha, miałam Wam pokazać kreskę. Tak się prezentuje. Naprawdę wygląda bardzo ładnie, więc zobaczymy, za niedługo zacznę czytać. Jeżeli chodzi o Wojnę Makową, widzieliście, że słuchałam Wojny Makowej w aucie, ponieważ ja raczej czytam tę książkę, nie słucham, ale jest audiobook też, więc w momencie, gdy jadę autem, to sobie po prostu puszczam. I na razie mam takie odczucia, jestem ogólnie na 270 jakoś stronie piątej, jestem tutaj, więc czyta się ją bardzo szybko. Do tego są naprawdę przepiękne ilustracje, pokażę Wam teraz jakąkolwiek tak pierwszą. Naprawdę wygląda to świetnie i widzicie, że tych ilustracji trochę tutaj jest. Tutaj mamy po prostu historię tak bardzo w skrócie, bo więcej będę Wam mówić w podsumowaniu miesiąca. Tutaj mamy historię Rin, młodej dziewczyny, która próbuje dostać się do akademii tam wojskowej, elitarnej szkoły wojskowej, tak? Przez te pierwsze strony mamy przedstawione to, jak ona stara się osiągnąć cel swój, czyli właśnie dostać się do tej elitarnej szkoły, do której bardzo ciężko jest się dostać. Ona też ma ciężkie warunki, jeżeli chodzi o samo przygotowanie, ma też ciężką sytuację życiową, więc jest jej trudno i ten aspekt tutaj bardzo mi się podobał, bardzo fajnie to było wszystko przedstawione. I w momencie, gdy ona jest w tej akademii, bo to jest wiadomo, że ona tam będzie, Gdy ona tam jest, gdy już zaczyna się uczyć, szkolić i tak dalej i gdy no, różne rzeczy na swojej drodze napotyka. To wszystko było mega ciekawe i mega mnie to wciągnęło. Ale tak od tej 200. strony, gdy pewien etap już jest za nią i zaczyna się coś innego, to trochę mnie to nudzi, może nawet nie nudzi, ale nie wciąga tak jak powinno i po prostu jakoś tak, nie wiem, i nie, no nie jestem aż tak wciągnięta jak byłam wcześniej, ale dalej i tak bardzo mi się to podoba. I jeszcze czytam oczywiście Moja Mroczna Vanesso, gdzie jestem na początku, więc też Wam nic nie powiem. Na razie chciałabym troszkę dzisiaj przeczytać tej książki i wtedy przyjdę Wam powiedzieć coś o moich odczuciach, bo książka jest, myślę, bardzo ciężka, będzie bardzo ciężka dla mnie. I ogólnie chciałam Wam powiedzieć, że jeżeli ten vlog będzie dla Was, bo to jest taki eksperyment, tak? Pierwszy raz coś takiego nagrywam, więc też chcę, żebyście mi szczerze powiedzieli, co o tym myślicie. Jeżeli to się wydaje nudne, to mi to napiszcie. Jeżeli jakaś część tego vloga była nudna, też mi napiszcie, czego chcecie więcej w nim, czego mniej. Jeżeli Wam się to spodoba, to wtedy będę nagrywać takie coś częściej, czyli takie, wiecie, jednodniowe vlogi, jeden dzień z życia. I ogólnie ja wybrałam do nagrania tego dzień bardzo luźny, bo jeżeli oglądacie moje Instastory, moje filmy, to wiecie, że ja mam <laughs> dość dużo rzeczy w życiu. Dość dużo rzeczy robię i często też dostaję od Was wiadomości, jak ja ogarniam to wszystko, jak ja po prostu znajduję czas na wszystko, mając codziennie treningi, bo trenuję, wiecie, wyczynowo lekkoatletykę, więc trenuję codziennie. Do tego w sezonie mam zawody, obozy i tak dalej, wyjazdy, studiuję dziennie, mam chłopaka, mam rodzinę, nagrywam filmy na YouTube, prowadzę Instagrama, montuję, posty robię, bla bla bla, wszystko. Do tego na same treningi schodzi mi kilka godzin dziennie, więc to mam po prostu z życia wyjęty wieczór najczęściej. U mnie wieczór jest poświęcony po prostu na trening, bo treningi mam zazwyczaj wieczorem. Jeżeli chodzi o samą organizację czasu, to ja nie mam jakiegoś specjalnego systemu. <clears throat> Jedyne co ja robię, to po prostu wypisuję wszystko sobie, co mam zrobić. Mam na telefonie zawsze w notatkach listę rzeczy do zrobienia wypisaną i tam sobie odznaczam to, co już zrobiłam i też w kalendarzu bądź w jakimś notesie zawsze jak mam więcej rzeczy do ogarnięcia, mam zrobiony plan dnia co do minuty. Ja tam zapisuję czas na posiłek, czas na przygotowanie posiłku, czas na pomalowanie się, czas na umycie, czas na prysznic, czas na zrobienie śniadania. Wszystko, dosłownie wszystko. Ja wiem, że to się niektórym może wydawać złe, nienormalne albo jakiekolwiek, przepraszam, albo jakiekolwiek inne, ale mi to pomaga i ja tak jestem zorganizowana po prostu i na mnie to działa i wtedy jestem w stanie naprawdę dużo zrobić w ciągu dnia. Ja też wstaję często wcześniej. Ja się nauczyłam, bo ja w liceum, gdy się uczyłam do matury, ja wstawałam o 4 rano na przykład, bo wieczorami też miałam treningi, ja byłam bardzo zmęczona. Po szkole szłam zjeść obiad i szłam na trening i wracałam późno i już nie miałam siły się uczyć, więc ja zazwyczaj wstawałam rano.
A dla niektórych to nawet noc jest. Więc ja już jestem nauczona, że jak po prostu mam coś zrobić, to wstaję sobie wcześniej, ale wtedy po treningu idę od razu spać, bo wiecie, jak się ma tyle rzeczy w życiu, to trzeba się wysypiać, to jest najważniejsze, a szczególnie jak się jeszcze coś trenuje. To tyle w takim skrócie. Jeśli macie jakieś pytania do mnie, to piszcie, ale ja nie jestem specem od organizacji czasu i organizacji życia. Ja po prostu staram się zrobić wszystko, co mam. Ja nie uważam, żebym... W sensie uważam, że mam dużo w życiu do roboty i dużo na siebie nałożyłam, ale to jest mój wybór i dobrze mi z tym i jakbym musiała albo chciała, to bym po prostu z czegoś zrezygnowała, ale nie chcę, bo ogarniam i myślę, że to nie jest aż takie ciężkie. Więc tak. A co do tego, co mam dzisiaj do zrobienia, bo tak gadam, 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 strasznie pewnie to nudne było, ale dzisiaj mam, już Wam powiem, co do zrobienia. Wybrałam czwartek na nagranie tego typu vloga, ponieważ wszystko, co miałam zrobić, postarałam się ogarnąć na początku tygodnia tak, żeby ten czwartek mieć wolny. Na jutro już mam pełno rzeczy do roboty i na weekend, ale chciałam jeden dzień mieć taki wolny, żebym mogła po prostu coś poczytać w tym vlogu, bo ja czytam w ciągu dnia, ale nie zawsze to jest tyle, ile będę czytać dzisiaj. Gdy mam wolne, gdy chcę sobie odpocząć, to wtedy poświęcam więcej czasu na czytanie, bo książki zawsze są w moim życiu obecne codziennie. Czasami się zdarzy, że wiecie, nie czytam danego dnia, bo nie mam czasu, ale zazwyczaj staram się coś tam podczytywać, bo po prostu mam ochotę. A że dzisiaj miałam mało zajęć na uczelni, też wszystko sobie ogarnęłam, więc na jutro tylko muszę się pouczyć francuskiego i zrobić zadanie, muszę dzisiaj dodać jeszcze post, muszę posprzątać mieszkanie, jestem w trakcie. Muszę zrobić obiad, mój chłopak już pojechał zrobić zakup, bo wiecie, że ja się wstrzeliłam w godzinę dla seniora i muszę też montować, więc dzisiaj jest bardzo luźny dzień. Myślę, że teraz dosprzątam sobie mieszkanie i będę czytać Białego Ptaka. Myślę, że chciałabym to siąść i po prostu przeczytać za jednym posiedzeniem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Więc tak, jeśli chcielibyście, żeby te filmy pojawiały się częściej, to dawajcie mi znać. Mogę też zrobić vloga z takiego dnia, gdzie robię dużo, ale doszłam do wniosku, że na początku to nie miałoby sensu, bo to by było po prostu nudne, bo tak naprawdę cały czas bym goniła i coś załatwiała i ogarniała i robiła i w tym vlogu by tak naprawdę nic nie było. Więc, ale dajcie mi znać, zrobię tak, jak będziecie chcieli. To się sfokusuje. Tak, jakie piękne są te ilustracje! O rany.
Aha. Wow. Ale cudo. Jeśli słyszycie jakieś takie dziwne szumienie, to dlatego, że włączyłam pralkę i zapomniałam zamknąć drzwi, ale chciałam Wam tylko szybciutko coś powiedzieć. Czytam Białego Ptaka. Jestem tutaj, została mi ta większa część. Widzicie, ile ja mam znaczników już tutaj? Nie wiem, czy to zobaczycie, ale ich jest dużo ogólnie, bo one są tak jakby w podobnych miejscach, ale ich jest sporo. Nie widzicie tego, nieważne, ale jest dużo znaczników, bo książka chwyta za serce totalnie. A chłopak, o którym mówiłam wcześniej, gdzie przeczytałam to jedno zdanie, że niepełnosprawny chłopiec ratuje żydowską dziewczynkę, jest tak cudowny, jest tak uroczy, jest takim słodziakiem, że ja po prostu nie mogę. I większość różowych znaczników to jest właśnie przy momentach z nim związanych, bo on ma tak dobre serce. Nie mogę, naprawdę, już mi się tak chce płakać przy tej książce. Ale będę Wam więcej mówić o niej później. Teraz idę robić obiad, bo już jest, nie wiem, która godzina, ale chyba jest dość, no 15:48, więc idę robić obiad.
Mam nadzieję, że ten kadr nie jest aż tak krzywo, jak mi się wydaje. Ogólnie jest między 18 a 19. Tutaj będziecie mieli napisane, która jest godzina dokładnie, bo nie wiem. Ja zjadłam obiad, coś tam sobie chodziłam po mieszkaniu, coś tam robiłam, jakieś tam, nie wiem nawet co robiłam, tak wiecie, łaziłam <laughs> i nic konkretnego nie robiłam. Ale skończyłam czytać Białego Ptaka. I chciałam Wam szybciutko o niej powiedzieć, nie za dużo, bo też sama książka nie ma aż tak dużo treści, więc nie chcę Wam tu za dużo zdradzać. Ale samej książce dałam po przemyśleniu pierwsze 3,75 gwiazdki, a później jednak 4, ponieważ bardzo doceniam jej cały przekaz i wartości. I książka też jest od 12 roku życia, więc dla młodszego czytelnika też mogłaby być, chociaż jeżeli moim zdaniem, jeżeli dziecko nie jest zaznajomione z tematyką II wojny światowej i ogólnie obozów koncentracyjnych i traktowania Żydów w tamtych czasach, to wydaje mi się, że może to być dość takie szokujące. Więc nie wiem, no to już od Was zależy, czy takiej osobie młodej to dacie, czy nie. Tak jak Wam mówiłam, Biały Ptak to jest historia dziewczynki, Sary, która zostaje tak jakby chroniona przez chłopca niepełnosprawnego, aby nie trafić do obozu koncentracyjnego. I bardzo podoba mi się to, jak tutaj zostało to przedstawione od samego początku. Na początku mamy, w ogóle nie spodziewałam się tego ogólnie, jak ta historia będzie wyglądać, jak to się zacznie i że to będzie miało tak jakby taką strukturę. Nie chcę Wam tu zdradzać, bo po prostu od pierwszych stron się moim zdaniem zdziwicie, jeżeli tego się nie spodziewacie. Więc tutaj nie będę Wam zdradzać, ale to mi się podobało, w jakiej formie ta historia została nam opowiedziana. Sara przed wojną ma bardzo szczęśliwe życie, ma wspaniałych rodziców, dom, ma wszystko, czego potrzebuje, chodzi do szkoły, ma przyjaciół, sama przyznaje też, że jest troszkę rozpieszczona. I w momencie, gdy się zaczyna wojna, ona nie zdaje do końca sobie sprawy z tego, co może ją spotkać, a szczególnie może ją coś złego spotkać, bo jest Żydówką. I ona tak jakby na początku nie rozumie powagi sytuacji, później dochodzi do niej, że i zadaje różne pytania, na przykład dlaczego ludzie nienawidzą Żydów, albo coś w tym stylu, więc mamy tutaj te takie przebłyski, że już może coś jednak jest nie tak, bardziej niż jej się wydaje. Przez całą tą sytuację, przez te lata zmieniają jej się priorytety. Na początku liczą się dla niej rzeczy materialne, popularność i tego typu sprawy. Później jednak to się zmienia, później stają się te rzeczy poważniejsze. Ona też sama dorasta przez doświadczenia, które zdobywa, więc bardzo ładnie jest tutaj to pokazane, to jej dorastanie w tak trudnym okresie.
I mamy chłopaka, o którym wam mówiłam, Juliana, nie wiem, czy tak się to czyta, czy nie, ale on był tak cudowny, on był tak kochany, on był tak uroczy, bezinteresownie służył pomocą Sarze, która była dla niego też okrutna, bo ogólnie Julian nie jest w 100% sprawny fizycznie przez pewne rzeczy, które się wydarzyły w jego życiu. I niestety spotyka się z dużym okrucieństwem ze strony rówieśników, którzy się po prostu z niego śmieją. I są tacy, którzy naprawdę są w tym wszystkim bardzo brutalni, ale są też tacy bierni widzowie tego wszystkiego jak Sara, co też jest złem, bo też nie stają w jego obronie. Gdy on do nich podchodzi, mówią fuj albo coś w tym stylu. Jest to okrutne, bo ten chłopiec nic złego nie zrobił i niczym nie zawinił, a tak go traktują. A on mimo tego i tak Sarze pomaga. Dla mnie to jest niesamowite. I niesamowicie tu jest pokazana ta dobroć ze strony Juliana, jak i jego rodziny. Jest to przepięknie ukazane. Cała książka jest też bardzo taka delikatna i subtelna, ze względu na to, że jest ona pokazana tak, jakby cała historia jest pokazana z perspektywy dziecka, więc dorastającej dziewczyny, więc jest to po prostu przepięknie ukazane i bardzo właśnie subtelnie. Oczywiście jest malusieńki wątek romantyczny, którego można się spodziewać, można się nie spodziewać, ale naprawdę jeżeli nie lubicie wątków romantycznych, to ten Wam, przypuszczam, w niczym nie przeszkodzi, bo on to jest 1% całej książki. Jest przepięknie też tutaj wprowadzony, jest przepięknie wprowadzona tutaj przyjaźń. Pomimo tej ciężkiej tematyki tutaj widzimy nadzieję, widzimy radość też w pewnych momentach, ale w większości też smutek oczywiście, no bo co może w takim okresie towarzyszyć człowiekowi? I oczywiście strata. Strata jest dużą częścią tej książki i też tamtego okresu. Tutaj nie mówię nic odkrywczego, wiadomo, ale no wszystko jest po prostu piękne w tej książce, rozumiecie? To jest po prostu piękne, pomimo dużego minusa. Słuchajcie, no ja nie wiem, czy tu chodzi o mnie tylko, czy wy też to zauważyliście, więc dajcie mi znać, jeśli to czytaliście. Ale ten styl pisania, moim zdaniem, jest zły. Nie mówię tego oczywiście jako jakiś specjalista od języka polskiego, bo specjalistą nie jestem i nie mam żadnego wykształcenia, żeby oceniać, czy jest ta książka dobrze napisana, czy nie, ale dla mnie po prostu jest zły pod takim względem, że te dialogi i sam tekst też po prostu były często nienaturalne, takie na siłę, takie... Mam po prostu wrażenie, że tak rozmowy by nie wyglądały, gdyby to było w normalnym życiu, albo te zdania różne takie były strasznie dziwne, niektóre były ułożone, niektóre były przepiękne i trafiały tak w serce, wiecie, że mam tu dużo znaczników, ale niektóre były bardzo dziwne i to tutaj odjęło troszkę w mojej ocenie, bo niekiedy mnie to po prostu uderzało. I dajcie mi znać, czy Wy też tak mieliście, czy jednak styl Wam się tutaj podoba. I nie wiem, czy to jest wina tłumaczenia, czy sam styl autorki, nie mam pojęcia, bo to jest pierwsza moja książka, więc nie wiem, od tej autorki. I bardzo podoba mi się ogólny przekaz, szczególnie ten na koniec, który tak jakby uderza do naszego społeczeństwa. I też na samym końcu przeczytam Wam jeden cytat, który jest, uważam, świetnym podsumowaniem tej książki, świetnym podsumowaniem wartości, które ona ze sobą niesie.
I świetnym też takim bodźcem dla naszego społeczeństwa. Zło zniknie tylko wtedy, gdy dobrzy ludzie zjednoczą się, żeby położyć mu kres. Musi zaistnieć wola, potem następuje walka. Wow, naprawdę wow. Jestem pod dużym wrażeniem, uważam, że jest to naprawdę świetna powieść graficzna i tak, po prostu polecam Wam ją, bo naprawdę jest warta uwagi. Teraz myślę, pójdę sobie czytać moją Mroczną Vanessę, albo będę robić francuski, albo to i to, zobaczymy. I ogólnie dla tych, którzy nie wiedzą, bo nie wiem, czy mówiłam Wam, o czym jest w ogóle moja Mroczna Vanessa, jest to historia dziewczyny, która już jako dorosła kobieta analizuje swój związek z o wiele starszym od siebie mężczyzną, a ten związek miał miejsce, gdy ona miała 15 lat. I sam mężczyzna był jej nauczycielem języka polskiego, więc jest to na pewno bardzo ciężka książka, ponieważ ona sama nie zdawała sobie sprawy z tego, że on możliwe wyrządził jej jakąś krzywdę. Jej się wydaje, że tego nie zrobił, ale teraz musi jeszcze raz przeanalizować całą tą relację przez pewne sytuacje, które występują tak jakby w teraźniejszości, gdy ona już jest dorosła. Więc no, książka podobno jest ciężka. Zobaczymy, jak ja będę ją odbierać. Już od pierwszych stron jest mi ciężko. Skończyłam na ten moment robić francuski i resztę sobie zrobię rano. Wstanę po prostu sobie około 6 i zrobię, bo zajęcia dopiero mam o 9:45. Ale nie o tym tutaj. Chciałam Wam powiedzieć, że czytam moją Mroczną Vanessę i czuję się tak niekomfortowo i tak dziwnie. Ta książka tak siada na psychice od pierwszych stron. Naprawdę nie spodziewałam się tego, w jaki sposób ona będzie napisana. Jest bardzo taka mroczna i tajemnicza i tak, nie wiem, tak strasznie na mnie działa. Nie wiem, nie umiem tego określić. Nie wiem, czy Wy też tak mieliście, ale jestem bardzo zaintrygowana i mega mnie ciekawi, co tu się będzie działo, ale z drugiej strony się <laughs> boję, bo jak już na początku mam takie odczucia i po prostu jestem taka niespokojna, gdy to czytam, a słyszałam, że im dalej w las, tym ciężej, więc zobaczymy, ale na razie jest, no już jest ciężko. Jeśli szukacie fajnego kanału na YouTubie, gdzie są vlogmasy, <laughs> bo wiem, że dużo osób lubi vlogmasy tak samo jak ja, to polecam Wam kanał Mindy Minx, to jest ogólnie mój ulubiony kanał. Tutaj jest Mindy, a tutaj jest Larry, jej mąż. Mindy ma 30 lat, a Larry ma o 60 lat. Cóż to się włączyło? Nieważne, ja zawsze muszę coś zepsuć. Już naprawiłam. Larry ma 60, Mindy ma 30 i ogólnie opowiadają o związku z taką dużą różnicą wieku, z tym, co ich spotyka na co dzień, jak to inni ludzie odbierają, no i też po prostu są u nich takie daily vlogi, a teraz w tym okresie są też vlogmasy. Ja ich uwielbiam, to jest najsłodsza para na YouTubie.
Jest 22:50, ja jeszcze chwilę chcę pomontować vloga troszkę. Resztę go dokończę jutro, bo dopiero chcę go wstawić w sobotę. Ale tak, dzisiaj widzieliście taki trochę inny dzień, bo dzisiaj nie miałam treningu. Pewnie zorientowaliście się, bo zapomniałam Wam w ogóle powiedzieć. Ale po prostu boli mnie noga i dzisiaj musiałam zrobić jeden dzień przerwy po wizycie u fizjoterapeuty, więc na trening dopiero idę jutro. Czasami też takie dni się zdarzają, ale to dobrze, w sensie dobrze, niedobrze, że mnie boli noga i niedobrze, że nie byłam na treningu, ale plus z tego jedyny jest taki, że po prostu miałam więcej czasu i mogłam troszkę odpocząć. Jeśli chodzi o moją mroczną Vanessę, to czuję, że ta książka naprawdę będzie bardzo ciężka, ale z drugiej strony chcę na razie ją czytać. Mam nadzieję, że nie dojdę do takiego momentu, że będę chciała ją odłożyć, bo będzie aż tak ciężka. Przypuszczam, że będzie, ale zobaczymy, na ile dla mnie będzie ciężka. Nie wiem, będę Wam na pewno o niej mówić później jeszcze gdzieś, albo w podsumowaniu miesiąca, albo jeszcze w jakimś vlogu. Zobaczymy. Więc tak jak mówiłam, ja idę jeszcze chwilę pomontować, później idę się tylko umyć i położyć się spać. Pewnie włączymy jakiś film świąteczny. Ja mam teraz taką fazę na filmy świąteczne, że cały czas mogłabym je oglądać, ale już się powoli <laughs> kończą mi pomysły na nie. Więc jeżeli macie do polecenia jakieś filmy świąteczne, już Was pytałam o to na Instagramie, ale wiem, że nie każdy z YouTube'a jest na Instagramie, więc chętnie przygarnę jakieś propozycje filmowe. Jeśli chcecie, to ja w następnym vlogu też mogę Wam polecić kilka filmów od siebie. I to chyba tyle, więc dajcie mi znać, jak taki jednodniowy vlog Wam się podobał. Tutaj skupiłam się też na takich rzeczach nieksiążkowych. Nie wiem, jak to wyszło. Dajcie mi znać, czy chcecie jeszcze więcej tej prywaty, czy może troszkę mniej, czy więcej tych książek. Wiadomo, że no tyle książek będzie, ile ich aktualnie czytam w ciągu dnia. Dzisiaj wyszło tak, a nie inaczej. Zobaczymy, jak ten <laughs> vlog w ogóle wyjdzie. Dajcie mi znać po prostu, co o nim myślicie i co byście zmienili, czy chcecie, żeby się częściej takie coś pojawiało, czy jednak wolicie takie po prostu dłuższe reading vlogi, w sensie z dłuższego okresu czasu. Dajcie mi koniecznie znać, czy czytaliście któreś z tych książek, o których tu mówiłam, czyli Wojnę Makową, moją Mroczną Vanessę i Białego Ptaka. Jestem bardzo ciekawa. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!